W ostatnią sobotę marca przed remizą Ochotniczej Straży Pożarnej w Rykoszynie odbyła się zbiórka krwi w ramach konkursu Przelewamy krew dla mieszkańców województwa świętokrzyskiego. Wydarzenie zorganizowane przez Ochotniczą Straż Pożarną z Rykoszyna przyciągnęło trzydziestu jeden dawców, dzięki którym udało się zebrać około czternastu litrów krwi. Jednostka walczy o wsparcie finansowe w konkursie zainicjowanym przez Urząd Marszałkowski Województwa Świętokrzyskiego.
Oddajemy dzisiaj, nasi mieszkańcy oddają krew. Kropla krwi jest najcenniejszym darem, jaki można dać drugiemu człowiekowi, bo to jest pomoc w sytuacjach kryzysowych, trudnych. Ratuje po prostu życie. I zawsze pamiętajmy, że zawsze to dobro wraca. Dlatego tutaj bardzo serdecznie dziękuję wszystkim tym, którzy tutaj przybyli, a przybyli licznie. I kłaniam się im nisko, że tak dużo tutaj osób było. Bo z tego, co tutaj widać, to jest i Ochotnicza Straż Pożarna, i wszystkie koła gospodyń wiejskich, i dużo, dużo mieszkańców, i dużo młodzieży. I jest tak pięknie zorganizowane, że dlatego naprawdę bardzo serdecznie w swoim imieniu i wszystkim gorąco dziękuję.
Organizatorzy zbiórki krwi zadbali nie tylko o profesjonalną obsługę, ale również o wspaniałą atmosferę.
Przystąpiliśmy do zbiórki krwi, do konkursu, chociaż naszym założeniem była bardziej integracja mieszkańców i osób chętnych do oddania krwi, bo wiemy, że idzie sezon letni, jest dużo wypadków, także krew się przyda. No i tak staraliśmy się w miarę przygotować dla naszych mieszkańców i z okolic no, wspólne świętowanie takie, tak, przy oddaniu krwi, poczęstunek na słodko, kiełbaski pieczone, popcorn, balony, mówię, będziemy losować vouchery dla osób, które brały udział w zbiórce krwi. No trzeba wyjść do ludzi, my musimy wyjść jako strażacy do ludzi, ale żeby ludzie też wyszli do nas. Jak ich zapraszamy, to nie po to, żeby sobie posiedzieć, tylko żeby po prostu spędzić wspólnie miło czas.
Druhowie przekonywali, że warto oddawać krew.
Warto wspierać, pomagać, bo często ludzie potrzebują krwi, a krew jest darem y, życia. Jedynym producentem krwi jest tylko człowiek. Żadne fabryki krwi nie wyprodukują.
Trzeba przyznać, że to była niezwykle udana akcja zbiórki krwi, a to za sprawą przede wszystkim krwiodawców.
Nic to nie boli, zachęcam wszystkich, naprawdę to jest chwila, moment, można komuś pomóc, na przykład naszym strażakom w ten sposób. Oczywiście krew y, potrzebującym zawsze się przydaje, zawsze jest wykorzystana. No myślę, że y, każdy powinien chociaż raz w życiu spróbować.
E, Oddawałam pierwszy raz krew, dlatego że e, jak to e, dobry strażak chce pomagać innym oraz e, udzielać się społecznie dla społeczności i myślę, że to jest bardzo dobry gest w kierunku ludzkości.
Jak pokazuje zbiórka krwi w Rykoszynie, razem naprawdę można wiele. Oddając krew, wspieramy innych.